Już teraz mamy w studio naszego gościa. Jest z nami pan Salah Abu Laban, polski przewodnik po Izraelu. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Musimy tylko, o, musimy tylko lekko poprawić technicznie mikrofon, tak żeby było pana dobrze słychać, bo będziemy mówić o rzeczach ważnych, też o rzeczach bardzo trudnych.
Nie ma problemu.
Takie tragiczne doniesienia w strefie Gazy od początku konfliktu zginęło co najmniej trzy tysiące czterysta siedemdziesiąt osiem osób, a ponad dwanaście tysięcy zostało, zostało rannych w tym tragicznym ataku na palestyński szpital. Zginęło ponad czterysta siedemdziesiąt, siedemdziesiąt jeden osób, a pan, jak rozumiem, stara się być cały czas w kontakcie z mieszkańcami, z osobami, które w strefie Gazy, które znajdują się w strefie Gazy. Proszę powiedzieć, jak tam wygląda sytuacja, co mówią ludzie?
Um, e, dzień dobry. Najpierw e, ja jestem przewodnikiem po Palestynie, a nie po Izraelu, bo jaką palestyńskim, palestyńskim przewodnikiem nie może pracować w Izraelu e, bez pozwolenia, a ja nie mam. I potem możemy rozmawiać o tym, jeśli jest czas. A po drugie, jaka jest sytuacja w Gaza? Sytuacja w Gaza jest ludobójstwo w jednym słowie. Dlaczego i jak? Teraz mamy przykłady, że Izrael ma na cel bardzo dużo um, e, dzielnicy, które w całej dzielnicy jest teraz e, na piasku. E, Nie ma, nie ma domach, nie ma e, mieszkańców, nie ma niczego. Um, Jest bardzo jasne teraz, że cel Izraela nie jest Hamasem, cel, cel Izraela jest Gaza w całości. I bardzo jasno na izraelski na politykę w Izraelu i na mediach i tak dalej, że mówią ludzie, jeśli chcecie, jeśli chcecie być bezpieczni, to cała strefa Gazy musi przeprowadzić do Sinaju, do pustyni w Egipcie. Ale Palestyńczycy mają alergię na, na, na przeprowadzenie. Przeprowadziliśmy się siedemdziesiąt pięć lat temu na kilka tydzieni, tygodni i byliśmy obiecani przez świata, że możemy wracać, a do dzisiaj nie wróciliśmy.
No właśnie, bo to przeprowadzenie, ta przeprowadzka dla Palestyńczyków oznacza kom- kom- kompletne zlikwidowanie ich państwa, czyli brak możliwości powrotu.
To jest dokładnie, dokładnie. To znaczy, to znaczy transfer, to znaczy e, e, nowe, e, zaczynając nowy etap życia Palestyńczyków na diaspora jeszcze raz. Znowu po trzecim razem. Um, z ludźmi, które rozmawiam teraz w strefie Gazy, Jest bardzo, bardzo źle. Nie mówiąc o wczorajszej masakra, która była zrobiona przez izraelskie wojska na szpital palestyński, który zabił coś między pięćset a tysiąc pięćset ludzi. Do dzisiaj jeszcze nie mamy konkretne numery, bo bardzo, bardzo często nie zostało z tych ludzi niczego oprócz kawałkach. Um, I dlatego jak mówimy o sytuacji w strefie Gazy, mówimy o czymś, które jest um, naprawdę ludobójstwo. A, a jesteśmy na dziesiąta, na dziesiąty etap ludobójstwa teraz, denial. Oni mówią, że nie, nie, na pewno nie my, my nie robiliśmy tego. Albo my tylko bombardowaliśmy na zewnątrz, a na zewnątrz nikt nie było. Nie ma żadnego osoby, które, które...
No właśnie, bo jeżeli chodzi o ten tragiczny atak na szpital, to tutaj też niestety pojawia się narracja, także narracja z izraelskiego rządu, że to nie Izrael jest za niego odpowiedzialny, że to jest wynik wybuchu jakiejś rakiety, która, która jest spowodowana, że cała ta sytuacja została spowodowana przez Hamas. Jak pan, jak pan odczytuje takie zarzuty?
To jest bardzo, bardzo śmieszny, głupi żart, który słyszałem dzisiaj godzinę po tego terrorystycznego ataku, który był zrobiony przez państwo Izrael, który uważam, że cały świat musi określić Izrael jako rząd, jako terrorystyczny, terrorystyczny rząd, który celuje na, na ludzi. Dlaczego? Po pierwsze, to jest taki bardzo głupi, bo jeśli Palestyńczycy mają tak mocne bomby, które w jednym bombie można zabić pięćset ludzi, Izrael nigdy nie był, nie by, nie był w stanie walczyć przeciw Palestyńczykami. I dlatego, e, przepraszam bardzo, ale ja mam wideo, jak ten, e, ta bomba spadła od nieba ze strony Izraela do tego szpitalu. Żaden rakiety nie ma. Te fabrykowane w mediach z Izraelem, które za każdym razem robią coś i, i obawia, że jest bardzo duży i bardzo mocny i głupi pomysł, oni spróbują robić tak, że a no pewnie z Palestyńczyków zrobili, tak jak zrobili e, z dziennikarką Shirin Abu Akleh. Sześć razy zmienili zdanie, kto to zrobił i jak to się stało, a obawiało na końcu, sześć, sześć miesięcy później, że to jest izraelski snajper, który jej zabił. A kto był w więzieniu za to? Nikt. My jesteśmy przyzwyczajeni na kłamstwa od strony izraelska.
Prawie siedemdziesiąt lat temu oni napadli na atak terrorystyczny przeciw hotel King David. Hotel King David w Jerozolimie był atakowany przez izraelskim terrorystycznych grup, które atakowali tego szpitalu. W środku był dziesiątki ludzi z Anglii, z Palestyny i z Izraelem, z Żydów, które wszyscy zostali zabici, ponad siedemdziesiąt ludzi zostali zabici, a przez to, że okazało się, że to jest bardzo głupi pomysł i bardzo duży, od razu powiedzieli, że to są Palestyńczycy, którzy zrobili. Dzisiaj, po pięćdziesięciu latach, e, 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 oni przyznali na to i powiedzieli, że to był atak terrorystyczny przez izraelski e, e, i żydowski grup terrorystyczny.
Z drugiej strony mamy taką narrację, ja muszę o to zapytać, chociaż wiem, że to jest trudne pytanie i że w takim momencie, ale mamy taką narrację, że jeżeli by nie ataki terrorystyczne ze strony Hamasu, jeżeli to nie zostałoby zapoczątkowane, chociaż ten konflikt sięga dużo głębiej i zaraz pan o tym zapewne powie, ale że jeżeli by nie to, co wydarzyło się kilka dni temu, to, co zostało zainicjowane ze strony Hamasu, no to dzisiaj ta odpowiedź nie wyglądałaby tak brutalnie. Jak z perspektywy Palestyńczyków, z perspektywy mieszkańców strefy Gazy ocenia się to, co się wydarzyło ostatnio, jak ocenia się Hamas?
Um, też e, to jest taki też jeszcze raz e, śmieszny żart, który nie mogę na nią śmiechać, bo jestem, nie, nie jestem w stanie, który pozwoli mi ośmiechać w tym momencie. E, Hamas jest e, organizacja, która e, była utworzona przez Izraela trzydzieści lat temu. Oni sfundowali Hamas, bo oni myśleli, że Hamas będzie walczyć przeciw e, P L O i Fatah, które było głównym grupie wtedy. To nie stało tak. Hamas był e, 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 backlashed na, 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 na Izraela. dziesięć lat później oni zaczęli protestować i walczyć przeciw Izraela. Hamas był otworzony w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym. Izraelskiej okupacji zaczął tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym. trzydzieści do czterdziestu lat przed Hamasem, dlaczego Izrael nie zdążył zrobić pokoju z Palestyńczykami? Nie. Jeśli Hamas jest e, e, powodem wszystkich e, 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 złości i mordowania i zamachów i tak dalej, pierwszy atak terrorystyczny, który był zrobiony przez Hamasu, był sześć miesięcy po ataku terrorystycznym w Hebronie, gdzie Baruch Goldstein wchodził do meczetu Ibrahim, Ibrahimi, W Hebronie zabił sześćdziesiąt ludzi, a ponad trzysta ludzi zostali zabici. sześćdziesiąt między tych, które on zabił, a resztę żołnierze na zewnątrz tego meczetu zabili. Jeśli mówimy o, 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 o Hamas czy resztę grup, które mają bojowniców, które walczą przeciwko Izraela, wszystkie tych grup są zrobione przez to, że jest okupacja. Okupacja zaczyna, a dwadzieścia lat później pierwsza grupa, która walczyła przemocowo przeciw, przeciw Izraela, zaczęła, a to był Fatah, która dzisiaj jest w rządzie w Ramallah. To znaczy, że jak mówimy o takiej sytuacji, jeśli chcemy mówić, kto zrobił tego, czego i, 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 i tak dalej, nigdy nie kończymy. Ale mówmy tak, Hamas zaczął siódmego października i atakował izraelskie bazy wojskowe i osiedle żydowskie, które są na ziemi palestyńskie wokoło strefa Gazy. Hamas, mówimy tak, że jest głupim grupę, które ciągnie tak. Izrael ma głupsze grupa, która rządzi tam i teraz zabije tysiące ludzi, dużo więcej w Palestynie. Czy to znaczy, że Palestyńczycy mają prawo zabić każdego Izraelczyka przez to, że mają głupi rząd, który zabije tysiące ludzi w, w Gazie? Teraz nie jesteśmy w czasie, żeby rozmawiać, kto rządzi gdzie. I nie jesteśmy w czasie, komu wina to jest. Jesteśmy w czasie, żeby zatrzymać krew, które za każdym momencie, ja rozmawiam tutaj, jeśli, jeśli otworzę, ja ostatnio otworzyłem e, e, grupę Telegramie e, pięć minut temu. Jeśli teraz otworzę, jestem pewny, że są co najmniej dziesięć czy piętnaście czy pięćdziesiąt ludzi, którzy są zabici przez Izrael.
I tak, drodzy Państwo, wygląda teraz codzienność, każda godzina w strefie Gazy. Z nami w studio jest pan Salah Abu Laban, przewodnik po Palestynie. My zaraz wrócimy do tej rozmowy, opowiemy, co można zrobić, aby właśnie ten rozlew krwi zatrzymać, na, na kogo Palestyna może liczyć, ale też spróbujemy ocenić to, co do tej pory się wydarzyło, zarówno z perspektywy reakcji mediów, ale też, też i organizacji międzynarodowych. Ale zanim to nastąpi, to chwila, chwila muzyki. Aleluja. I to jest utwór wykonywany przez, przez kobietę, która chyba już mieszka we Francji, ale pochodzi właśnie z Palestyny. Manel, a my wracamy za kilka chwil. My wracamy do rozmowy z panem Salahem Abu Labanem, przewodnikiem po Palestynie. No, powiedzieliśmy o tym, jak wygląda sytuacja w strefie Gazy, jak wygląda już tak naprawdę klęska humanitarna, o której, o której można mówić. Bombardowania. Obecnie w Izraelu przebywa prezydent Stanów Zjednoczonych Joe Biden. Jak, Na co może tak? Na, na jaką pomoc Palestyna liczy, na jaką reakcję ze świata Palestyna liczy? Jak pan ocenia to, co zostało wykonane do tej pory?
Um, właśnie Palestyńczycy czekają od świata, żeby patrzeć na nich jako równi ludzi z Izraelczykami. Ludzi, którzy mają te same prawa i sprawiedliwości, które każdy człowiek na świecie e, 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 ma mieć. Um, to, że Biden i, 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 i administracja amerykańska codziennie od początku tego ataku do dzisiaj mówią wszystko, że oni popierają Izrael na otwarto. To znaczy, że Izrael może zrobić sobie co chce w Palestynie bez problemu, bez konfiskancji, konfisk- bez żadnego takiego karania potem. Mm. I dlatego wczoraj oni nie mieli żadnego problemu bombardować jedyne miejsce, które Palestyńczycy w Gazie myśleli, że jest bezpieczne. Szpital kościelny. To jest szpital, który się nazywa Anglikańska Diecezja Jerozolimska. Ten, ten szpital właśnie jest szpital, który jest prowadzony przez kościele w Jerozolimie i w Gazie. I tam nie było tylko szpitalu, to było schronisko dla ludzi. Tysiące ludzi tam mieszkali w szpitalu, wokoło szpitala, bo myśleli, że Izrael ostatnie miejsce, które mogą zbombardować, to jest szpital i specjalnie, szczególnie szpital, który należy na kościoła. Właśnie myśleli, że mają ochronę pod Jezusa, ale nie dostali tego, bo po prostu Izrael tego nie szanował.
Po tym ataku na szpital Iran wezwał do zerwania relacji dyplomatycznych z Izraelem. Czy jeżeli chodzi o świat muzułmański, o świat islamu, na, na jakich sojuszników Palestyna liczy?
Um, ja nie myślę, że Iran ma e, relacje z Izraelem dyplomatyczne w ogóle, ale e, prawdopodobnie e, Kolumbia e, wyrwali relacje z Izraelem politycznym i e, e, prosili ambasador izraelskim, żeby wrócił do Izraela. E, to, co się dzieje teraz na cały arabski świat i na muzułmańskich krajach, nie wystarczy na to, co się dzieje w Palestynie na razie, bo dużo arabskich krajach mają relacje dyplomatyczne z Izraelem, a dalej mają. Izrael e, e, sam wołował e, jego ambasador z Jordanii i z Maroko i z Egiptu prawdopodobnie, żeby wrócili do Izraela, bo niebezpieczne dla nich przy tych protestach, które są e, e, w Palestynie. Palestyńczycy nie potrzebują protesty z, z arabskich krajach. Palestyńczycy potrzebują e, siły dyplomatyczne i polityczne, żeby zmusić Izraela, żeby zatrzymać tego krwi w Palestynie. Oni mają, e, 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 mają zamykać na przykład e, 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 nieba przed, przed izraelskimi samolotami, które latają cały czas pod, pod arabskimi krajami. To jest właśnie coś dyplomatyczne, które oni mogą zrobić, żeby zmusić Izraela zatrzymać tego krwi. Świat ma patrzeć na Palestynę jako ludzi, którzy mają prawo żyć sprawiedliwie z ich sąsiadów w, w, w ich ziemi. Ziemi świętej, które ma być spokojnie i pełny pokój, nie widział żadnego pokoju od ponad sto lat. I dlatego właśnie świat ma patrzeć na tego miejsce jako ważne miejsce, tak jak każde inne miejsce. Możliwe, że ludzie patrzą na Palestynę jako e, kraj trzeciego świata, ludzie są głośni, jak walczą, e, krzyczają Allahu Akbar na protestach i tak dalej. Jak ludzie krzyczają coś takiego, to nie mają na myśli, żeby idziemy e, i, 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 i zabić e, ludzi i tak dalej. Allahu Akbar to jest słowo, które ludzie używają, żeby, tak jak mówimy dzisiaj w, w Polsce tutaj, idziemy. To jest Allahu Akbar po arabsku, tak jak inshallah, no to może być, tak zrobimy. To znaczy, tak ma, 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 ma znaczenie religijne, ale ludzie nie używają tego jako religijnego znaczenia. Nawet chrześcijanie w Palestynie używają tego słowa między nimi. Allahu Akbar, tak i tak i tak.
Wiadomo, że u nas w, w Europie też po, po całym szeregu no, pewnych tra- tragicznych wydarzeń związanych oczywiście też, które mają swoje korzenie i zawsze o tym szerszym jakby aspekcie trzeba, trzeba mówić, ale one u nas są pejoratywnie odbierane i ludzie mają taki odrych, co też jest zupełnie no, naturalne, bo szereg takich rzeczy, które uderzyły no, w niewinnych jednak Europejczyków, bo kiedy mówimy o cywilach, to tak samo cywile z krajów zachodniej Europy nie byli winni tej krzywdzie, która się, nie wiem, stała, czy tak, a którzy tutaj atakowali, więc to też jest, jest tutaj no, taki aspekt aspekt zrozumiały, ale my dzisiaj no, skupiamy się na, na strefie Gazy.
Na pewno. Na pewno.
Pan ma przyjaciół, ma rodzinę tam na miejscu, z którą udaje się być w kontakcie.
No, mam kilka przyjacieli teraz w strefie Gazy, na szczęście na razie e, e, dwóch wiem od nich, że żyją, trzecie jeszcze nie wiem, bo nie miałem żadnego kontaktu od początku, od początku tych ataków. Um, e, jeden z nich był um, ponad e, około sto do stu pięćdziesięciu metrów od szpitala wczoraj. E, I On właśnie powiedział mi, że on nie wierzy te numery, które są na, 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 na mediach, bo on był sam tam i widział, co się dzieje. I jak e, pięć osób można ich zatrzymać w jednej torebce, bo to, co się zostało od nich. Um, ale bardzo ważne e, oglądać na to, co się dzieje w strefie Gazy teraz, bez odłączenia tego od wszystko, co się dzieje na całej Palestynie. Palestyńczycy nie czują, um, że są równi w ogóle. Palestyńczycy mieszkają po zachodnim brzegu i po strefie Gazy pod systemu apartheidu. Oni żyją w miejscach, gdzie nie mają dostępu do wody normalnego. My dostaniemy jeden do czterdziestu, to jest procent wody, używane wody między Palestyną i Izrael. Ponad pięć tysięcy Palestyńczyków są we więzieniu przed tej, tych ataków, a to są właśnie Palestyńczycy, którzy byli aktywni politycznie, bo jeśli ktoś jest aktywny przemocowo, nie wyjdzie do więzienia, walczy do ostatniej kuli i umiera. Ale przez to, że w Palestynie, po zachodnim brzegu, po strefie Gazy, walczenie pokojowe i, i rezystia pokojowa nie jest pozwolone przez Izrael. I dlatego na przykład wczoraj, e, e, przedwczoraj e, piosenkarka Dalal Abu Amna. Dalal Abu Amna jest palestyńska piosenkarka, która została aresztowana. Ona jest, po pierwsze, ma izraelskie obywatelstwo, mieszka w, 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 w Nazarecie. Została aresztowana przez to, że udostępniła na jej Facebooku e, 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 hasło tak, że Bóg jest silniejszy niż wszystkich i udostępniła emoji flaga Palestyny. Ona jest w więzieniu teraz i jest pod inwestygacji przez to, że ona poszła do policji skarżyć na tysiące wiadomości hejtu i nienawiści, które ona dostanie codziennie przez to, że ona szeruje i udostępnuje, udostępuje takie rzeczy. Mamy w, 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 po, po, po zachodnim brzegu przed ataku, które Hamas zrobił w, w Izraelu, ponad dwieście ludzi, którzy zostali zabici od początku tego roku do dzisiaj. Do, do, do szóstego października ponad dwieście Palestyńczyków zostali zabici, ponad trzydzieści pięć od nich są dzieci. Jak mówimy o ataków, nie możemy patrzeć na jeden atak. Historia nie zaczął siódmego października. Historia zaczął z okupacji. Jeśli naprawdę chcemy kończyć te konflikty, musimy kończyć okupację. Musimy dać Palestyńczyków uczucie, że są równi i mają tyle dokładnie samo praw, tak jak Izraelczyków.
Z, z politycznie, ruchu, pracy. Ja jestem przewodnikiem. Powiedziałeś na początku, że jestem przewodnikiem z Izraelem, bo to logiczne, nie? Ale nie jestem. Mimo tego, że ja mam, po, e, e, mam e, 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 kartę, która pozwoli mi pracować na Palestynę i Izrael.
Dokumenty,
Jest, skończyłem studia, tak? I zdałem egzamin na całą Palestynę i Izrael, ale przez to, że jestem Palestyńczykiem, Izrael nie pozwoli mi pracować w Jerozolimie, która jest sześć kilometrów, siedem kilometrów od Betlejem.
Teraz już na, na zakończenie, mamy godzinę szesnastą trzydzieści osiem na, na, na zakończenie, bo powiedziałeś kilkukrotnie o tym, że zakończyć te, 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 ten taki no, ogromny, tak strasznie krwawy konflikt można tylko w jeden sposób, pozwolić Palestynie żyć u siebie, pozwolić Palestynie żyć tak jak wolnym ludziom, ale czy wierzysz, że to się uda, patrząc na to, co dzieje się dzisiaj, patrząc na historię, na lata wstecz i co by musiało się zadziać, aby ten konflikt udało się jakoś zakończyć, to powiedzieliśmy, ale czy wierzysz, czy wierzysz, że to się może udać?
Ja na sto procent wierzę w tym, bo tak było przed okupacją. Przed okupacją w, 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 w dziewiętnastym wieku i wcześniej Palestyńczycy z dwudziestu różnych religów, islam, chrześcijaństwo, żydowskie i, i wszystkie różne odmiany tych, tych religii, Ahmadi, Bahai, Alawi, Sunni, Shii, Druz, wszystkich rodzajów i, i kościołach, które, kościelnych i które, które mieszkali w Palestynie, wszyscy mieszkali i żyli razem bez problemów. Problem zaczął, jak Izrael zaczął e, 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 myśleć o kraj religijny w Palestynie. Kraj religijny nie daje reszty religii i reszty grup e, e, społecznych e, żadnego e, prawa. Oni myślą o sobie e, e, tak jak każdego muzułmańskiego e, kraju, który uważa, że religia islam musi być religia kraju, który, tak jak ISIS na przykład. ISIS jest religijnym krajem, który był otworzony przez Stany Zjednoczone e, i wierzę, że wszyscy ludzie albo mają być muzułmanie, albo, albo ich zabije i wyrzuci. Izrael tak samo. Jeśli jesteś Żydem, to masz, masz pełne praw. Jeśli nie jesteś, to nie masz pełne praw. A to jest w ich konstytucji jest. I dlatego jak mówimy o, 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 o rozwiązanie tego konfliktu, mamy mieć sprawiedliwość społeczną między wszystkich ludzi. Ja nie wierzę, że kiedykolwiek możliwe, żeby żyć w dwóch różnych krajów w jednym miejscu. Ja wierzę, że jeśli naprawdę chcemy skończyć tego konfliktu, to wszyscy ludzie muszą mieszkać w jednym kraju dla wszystkich ludzi tam.
Nie wierzę, że dwóch krajów kiedykolwiek będą uważać siebie za dobrymi sąsiadami. W ogóle nie można tak, bo zawsze ktoś z, z, z tej strony albo z drugiej będzie myśleć o siebie jako skrzywdzone i, i będzie chciał i, i miał nadzieję, żeby dostać więcej i mieć więcej. I dlatego mam nadzieję, że to będzie kiedyś rozwiązanie tego konfliktu.
Powiedział Salah Abu Laban, przewodnik po Palestynie. Bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę.
Proszę bardzo.